Firma NOVOMATIC, generalnie cała grupa NOVOMATIC działa w branży gamingowej. Jest operatorem na wielu rynkach europejskich i pozaeuropejskich. My jesteśmy Centrum Research and Development, która prowadzi development gier oraz systemów dla grupy NOVOMATIC. Wspólnie z Parkiem Technologicznym, jako firmą, która wsparła nas w obszarze inwestycji, w obszarze zakupu budynku biurowego o powierzchni 10 tysięcy metrów w dawnym parku technologicznym w Zabierzowie. Planujemy tam skonsolidować działanie wszystkich naszych firm, które są w tej chwili, działają w rozproszeniu tutaj na terenie naszych budynków w Zabierzowie.
Firma NOVOMATIC, inwestując w powiecie krakowskim, w gminie Zabierzów, inwestując 36 milionów złotych, uzyska 40% z tej kwoty jako zwolnienie w podatku dochodowym, czyli ponad 14 milionów złotych będzie mogła nie zapłacić w podatku dochodowym po zakończeniu realizacji inwestycji. To są wymierne korzyści dla firmy.
Bardzo się cieszę, bo to jest firma, która podwójnie jest z nami związana, raz z tą decyzją, o której Pani wspomniała, ale także branżą, w której także KPT działa, bo jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o kwestie gamingu i game devów. To jest coś, co nas bardzo zbliża z profilem działalności firmy. Jesteśmy też zachwyceni, bo firma jest globalna i działalność jest zaprzeczeniem ogólnie głoszonej informacji, że branża przeżywa duże turbulencje i oni akurat rozwijają się znakomicie. Wszystkich zachęcam do korzystania z tego wsparcia, dlatego że to jest autentyczne wsparcie, czyli nie mówione, nie piękne słowa, tylko konkret, konkret finansowy. Myślę, że każdy byłby zainteresowany tym, żeby część kosztów, które poniósł swoją inwestycję, odzyskać, żeby mógł po prostu jakby taniej wybudować to, co tworzy i dzięki temu ma możliwość rozbudowy swoich dotychczasowych możliwości działania w znaczący sposób.
Życzę, żeby udało się zrealizować inwestycje w wyznaczonym czasie, zacząć szybko konsumować zwolnienie podatkowe i planować kolejne inwestycje, szczególnie że jako firma usługowa firma NOVOMATIC może skorzystać także z ulgi podatkowej ze względu na utworzenie nowych miejsc pracy.
Życzę sobie stabilizacji, to po pierwsze, bo to jest bardzo trudny rynek w tej chwili, oraz zakładam rozwoju. Coraz większej ilości serwisów, które będziemy świadczyć na potrzeby całej grupy.
To jest firma o ugruntowanej pozycji i rozwija się znakomicie. Można powiedzieć, że przyrost jest wręcz imponujący i tego im życzę. Życzę także, żeby państwo stwarzało im dobre warunki do funkcjonowania, tak jak my staramy się w skromnej części tej działalności ich wspierać.